Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam na osiemdziesiąty trzeci odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Jacka Murańskiego, o którego mnie prosiliście pod ostatnim filmem, także jest. Przejdźmy sobie do informacji. Ja tutaj, jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to wybrałem bokser presja, ale Wy możecie sobie wybrać to, co Wy uważacie za stosowne. Przejdźmy sobie do informacji ogólnych. I tutaj macie wszystkie informacje, możecie sobie go skopiować. Jeżeli chodzi o postawę, no to ja wybrałem Henry'ego Cejudo. Cejudo, jeśli dobrze wymawiam jego nazwisko. Czekajcie, dobrze, dobrze. O, taką pozycję walki wybrałem dla Murańskiego. E, I tak, przejdźmy sobie dalej. Ustawienia wyglądu. No tutaj jeżeli chodzi o włosy, no to ja wybrałem włosy numer sześć. Jeśli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer cztery. Jeśli chodzi o zarost, no to tutaj możecie wziąć zarost numer dziesięć albo po prostu wybrać, e, bez zarostu. No ja wybrałem tą opcję z zarostem numer dziesięć. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, no to wybrałem owłosienie ciała numer pięć. Kolor włosów, no tutaj wybrałem wszędzie kolor czarny, tak jak widzicie. Kolor czarny. Przejdźmy sobie do ustawień głowy. Jeżeli chodzi o szablon, no to ja użyłem szablonu numer trzydzieści dziewięć. Przechodzimy sobie do modelowania i wy możecie sobie tutaj zastopować. Macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Tutaj tak wygląda z tej strony i z tej. Możecie sobie porównać, zobaczyć. Wiadomo, że idealnie on nie wyszedł na, na tyle, na ile pozwoli mi tutaj kreator to zrobić, no to tak się, na, tak, znaczy inaczej, jak, tak jak byłem w stanie to zrobić, tak zrobiłem. Jeżeli chodzi o kolor oczu, no to według zdjęć i informacji, które uzyskałem w internecie, to wydaje mi się, że ma ciemny, taki ciemny niebieski kolor oczu. E, Jeżeli chodzi o tułów, no to tutaj wybrałem ciało numer dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o skórę, no to wybrałem odcień numer pięć. Jeżeli chodzi o tatuaże, no to tutaj dużo ich nie ma, tak jak widzicie siedem. I to są głównie tatuaże, mm, które miały pokazywać te zmarszczki na, na głowie i twarzy Jacka Murańskiego. I pierwszy to jest, o, tutaj widzicie, taka kreseczka. Po prostu wybieracie czcionkę Clairvaux dziewięć. Musicie ją zmniejszyć do takiego rozmiaru, widzicie, o. Ona musi tutaj mieć taki rozmiar, bo ona bazowo była większa, o, widzicie, była większa i miała taki kolor. Musicie ją zmniejszyć do takich rozmiarów i ustawić tutaj, tutaj w tym miejscu, tak żeby pokazała się ta zmarszczka mimiczna, że tak powiem. E, teraz tak, drugi tatuaż jest po drugiej stronie, w tym miejscu. Kolejny tatuaż. No to, to jest ta zmarszczka na czole pierwsza.
Kolejny to jest ta zmarszczka wyżej. Jeszcze jeden to jest ta mała zmarszczka tutaj po lewej stronie nad prawym okiem Murańskiego. Kolejny tatuaż to jest po prawej stronie nad jego lewym okiem. Tak jak widzicie tutaj. O, widzicie? Tylko połączyłem ją z tą dłuższą, żeby nie było takiej prostej kreski, tylko żeby było to zgięcie. Kolejna, no to to jest ta górna. No i, i tyle, moi drodzy. Tutaj większej ilości tatuaży jakby nie miałem. E, nie musiałem ich robić. Jeżeli chodzi o sylwetkę, no to na pewno znajdą się tacy, którym, którym nie będzie pasować ta sylwetka. Ewentualnie, jeżeli ta sylwetka wam nie pasuje, to możecie na przykład zmienić sobie na osiemnastkę, no ale tutaj trochę jest za drobny i za szczupły, prawda? Dlatego wybrałem tą. I tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że taka moja interpretacja Jacka Murańskiego się wam spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!